W teorii ma zatrzymać nieproszonych gości, w praktyce często jednak bywa zmorą nawet dla samych mieszkańców i przeszkodą nie do pokonania dla służb ratunkowych.
Często jest tak, że karetka jedzie, proszę pana, a się szlaban ten na przykład nie otwierał. Mhm. Musiała karetka dalej pojechać. To bez sensu te szlabany tu, tym.
Grodzonych i strzeżonych osiedli przybywa, a ratownicy nie ukrywają, że szlabany, bramy, zamknięte klatki schodowe i każda tego typu bariera po prostu utrudniają im pracę.
Osoba, która potrzebuje pomocy, może leżeć, może być już nieprzytomna, może nie być w stanie nam otworzyć czy to domofonu, czy to szlabanu wjazdowego na osiedle.
Próbujemy sobie radzić różnego rodzaju sposoby od dzwonienia po różnych sąsiadach, którzy nie, nie, nie zawsze nas wpuszczają, poprzez nawet wzywanie straży pożarnej.
Można i tak, ale wyłamanie szlabanu, gdy karetką wjechać się nie da, a cenny czas ucieka, to ostateczność i nie zawsze jest to możliwe.
Pomoc, którą niesiemy, jest odroczona, ponieważ jeżeli autem nie jesteśmy w stanie wjechać, no to z całym sprzętem na piechotę ratownicy muszą dotrzeć na to miejsce zdarzenia.
Pacjent podłączony do aparatury ratującej życie, no, łączna waga to jest około stu osiemdziesięciu kilo, to żadnych dwóch ratowników nie jest w stanie takiego transportu wykonać.
A do karetki trzeba przecież jeszcze jakoś z pacjentem wrócić. Problem jest, ale jest i rozwiązanie. W Olsztynie ratownicy takie szlabany mogą otwierać zdalnie za pomocą jednego przycisku. Wystarczy mały sterownik, aplikacja i telefon.
Cyfrowe klucze są w blockchainie przechowywane, w najbezpieczniejszym systemie informatycznym świata. Aplikacja Ratunek Bez Barier do tego właśnie blockchaina publicznego za pomocą technologii SmartKey łączy się, pobiera te klucze i ratownicy mogą ich używać.
Wbrew temu, jak brzmi, rozwiązanie jest proste w obsłudze. System Ratunek Bez Barier pozwala samodzielnie podnosić szlabany, otwierać bramy, a nawet drzwi do klatki schodowej.
Aplikacja działa płynnie. Plusem jest to, że mamy cały czas mapę włączoną, czyli nawet można dodatkowo podejrzeć, czy zbliżamy się faktycznie pod ten adres, który nas interesuje.
Aplikację może pobrać tylko ratownik medyczny, a system korzysta z geolokalizacji. Rozwiązanie na razie zainstalowane jest w kilkudziesięciu miejscach na terenie Olsztyna.
Jedyna opcja, żeby dostać się do tej aplikacji, jest dostać specjalne uprawnienia w blockchainie. Wszystkie wjazdy, wyjazdy są w pełni audytowalne, są rejestrowane w blockchainie, nie można tej technologii oszukać. Nie można wykraść tych kluczy ani kodów.
Możliwość szybkiego dotarcia do, do pacjenta dla nas jest rzeczą niemierzalną. Dla pacjenta na pewno. Mniejszy stres, sprawniejsza akcja, my jesteśmy zadowoleni.
Twórcy technologii chcieliby, aby mogła ona pomagać służbom ratunkowym w całej Polsce, a nawet na świecie. Aneta Regulska, T V N dwadzieścia cztery.